Najbardziej interesujący, otóż w centralnej, czy nawet właściwie końcowej części jaskini mamy coś, co określamy jako strukturę, dlatego że jest to taki rodzaj wypełniska warstwy środkowo-paleolitycznej neandertalskiej, który sugeruje, że już w okresie środkowego paleolitu ktoś wykopał tam jakąś jamę. I fakt, że właśnie w obrębie tej struktury występują co najmniej dwa z tych trzech zębów, a mówię co najmniej, dlatego że ten trzeci prawdopodobnie również z niej pochodzi, tylko został przeniesiony na skutek pewnych procesów geologicznych, jest dla nas mocną przesłanką, żeby bardzo poważnie rozważać fakt, że w tej jaskini mamy do czynienia z pochówkiem. Podkreślam bardzo mocno, że jest to teza badawcza. To jest coś, czego udowodnieniem, czego weryfikacją będziemy zajmować się w następnych latach. Gdyby to się udało potwierdzić, to mielibyśmy sensację co najmniej na tą samą skalę, dlatego że z tego okresu my znamy bardzo mało takich zachowań neandertalskich, które by sugerowały istnienie jakichś praktyk pogrzebowych. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że to też sytuuje nam neandertalczyków jako ludzi, którzy mają na przykład pewne wyobrażenia na temat tego, co dzieje się z człowiekiem po śmierci, prawda? A więc mają pewne odczucia natury religijnej. To też sytuuje ich bardzo mocno właśnie po stronie ludzkiej, a nie po tej stronie zwierzęcej. Natomiast to nie jest oczywisty pochówek, w związku z tym, gdyby tu się udało udowodnić, co jest naszym celem, to byłoby to naprawdę ciekawe odkrycie. Podkreślam jednak, że to nie jest fakt naukowy, tylko to jest teza, którą sobie stawiamy i która ukierunkowuje nasze badania w następnych sezonach.